Hej, witajcie. Czekałem dwa dni. Cały czas deszcz padał, nie miałem jak wyjechać nawet z garażu, żeby nakręcić Wam ten filmik. Udało się, dzisiaj od rana padało i nagle zobaczcie, co się dzieje. Słońce wychodzi, jestem w szoku. Szybko wyjechałem, żeby ten filmik nagrać. No więc tak, do dzieła, żeby zaraz nie zaczęło padać. Do dzieła, e, samochód Honda Civic z dwa tysiące szóstego roku z przebiegiem dwieście dwadzieścia jeden tysięcy, z instalacją gazową i cała w oryginalnym lakierze. Bardzo fajny egzemplarz. Oczywiście ma swoje minusy, mankamenty, ale generalnie jak na ten rocznik naprawdę bardzo fajnie zachowany, łącznie z wnętrzem i podłogą. Pokażę Wam to wszystko na spokojnie, pokażę Wam dane samochodu, pokażę Wam środek, przejedziemy się tak jak zawsze. Myślę, że zdążę, bo widzę chmury idą, aczkolwiek są jasne, także myślę, że nam się uda. Zobaczcie, już słoneczko zaszło, ale nic, myślę, że pokazać samochód Wam mogę. To nic, przejmuję władzę nad moim kijem, który ostatnio stał się posłuszny. O, tak jest. Zobaczcie, zerknijcie sobie na samochód. Samochód naprawdę fajnie wygląda. Zresztą jak większość samochodów, no samochody są naprawdę fajnie przyszykowane. Zobaczcie sobie. Obejdziemy go dookoła. A nawet się fajna ta pogoda zrobiła do kręcenia, bo bałem się, że no nic z tego nie będzie. Ale zerknijcie sobie. O. Tak samochód się prezentuje. Tak patrząc dookoła. Fajny, czarny kolor. Ładnie się prezentuje, naprawdę. Samochód wrócił od detailera. Jest naprawdę fajnie przygotowany. Osoba, która kupi ten samochód, na pewno będzie zadowolona. Na pewno nie będzie się wstydziła na ulicy, bo samochód prezentuje się naprawdę fajnie. Dobra, to co? Po kolei. O, znowu słoneczko wychodzi. Super, super, bo też dla Was jest lepiej. Zobaczcie. Możecie lepiej obejrzeć samochód. Patrzcie. Po kolei. Tak to wygląda. Raczej nie ma nigdzie żadnych yy, wgnieceń, takich rzeczy. No jakieś ryski wiadomo, że się zdarzą, ale to później pokażemy. Z tyłu. Z tyłu samochód też fajny. Tutaj zobaczcie te światełka. To wszystko naprawdę fajnie wygląda. O. Dobra, polecimy sobie teraz tutaj. Ten bok, o, ten bok to jest w słoneczku fajny. Możecie sobie naprawdę dokładnie to obejrzeć. Co prawda w słońcu nie fajnie będzie w środku, bo będą prześwietlone i fotele, i deska, no ale trudno. Trudno, lepiej w słońcu oglądać, bo w sumie ładniej wtedy samochód wygląda. Ok. Zobaczcie sobie.
Naprawdę się fajnie prezentuje. Dobra, zajrzymy sobie do środka. Oczywiście zaraz go też odpalimy. Jakaś chmurka się pojawia mała. Ok, zobaczcie tutaj. Oczywiście boczki, to co ja zawsze pokazuję. Oj, i już się kijek buntuje. Nie, dobra, jest. Wszystko jest naprawdę fajne, niepowycierane. Tutaj zobaczcie, podłokietnik, kierownica w jakim stanie, patrzcie. To jest ta część, którą się trzyma głównie. Naprawdę jest y, ładny stan. Ok. No z tyłu to jest tak, jak zawsze mówię. Z tyłu jest zawsze czysto, fajnie, pięknie, bo się mało jeździ. Ok. No bagażnik tu w sumie zerknijmy, no ale tutaj się nic nowego nie urodzi. Klasyk. Zerkniemy, no już jest na samochodzie dużo kurzu. No niestety wyjedzie się chwilę, teraz te drzewa tak pylą, że jest wszystkiego na samochodzie od razu dużo. Tutaj zobaczcie, ten boczek, nic nie wytarte. Fotel też fajny. No ta kierownica, o której mówiłem. Zobaczcie. Ok, wsiądziemy sobie do środka. O, o, o. Tu przy wsiadaniu najgorzej mam zawsze z tym kijkiem, bo on naprawdę yy, no zaczyna głupieć, także, także to jest najgorsze. Dobra, tutaj mamy tak, zegary. Zobaczcie. Widać coś, czy to słońce przeszkadza? Oj, mam na, na biegu miałem. Dobra, teraz tak.
Zauberwort ist aktiv.
Jest tutaj. Klimatyzacja oczywiście jest sprawna, chłodzi. Oj, radio nie ustawione było. Zaraz ustawimy jakieś, żeby było, że gra. O, tu jest R M F.
Obudzili się z promocjami na A G D. Teraz do lodówki dostaniemy ekstra gratis i bony na kolejne zakupy.
Zaprogramujemy od razu. Dobra.
Tylko teraz.
Tutaj, a już przyciszam to. Tutaj to zaraz Wam pokażę, jak będziemy jechać, że gaśnie ten od pasa i, i od yy, hamulca ręcznego. Tu załączamy tempomat. Tutaj jest ładny samochód. Mamy wlewkę do gazu, dlatego że jest, gaz jest wkręcany. Tutaj ten boczek jest w miarę niewytarty. Ok, to co? Pokażę Wam w środku, znaczy w środku pod maską, a później wsiądziemy i się przejedziemy. Tak jak zawsze. I po przyjeździe pokażę Wam spód, pokażę Wam doły drzwi. No i jakieś parę mankamentów znajdziemy pewno, no musi być, no kurczę, nie ma ideałów. Oj, moment. Silnik, spójrzcie, silnik brudny, brudno, wszędzie brudno, jak to zawsze u mnie. Tam możemy zerknąć, o, zobaczcie, wszędzie sobie tutaj jest tutaj naturalnie brudno, tak jak powinno być. Silniczek równiutko pracuje, fajnie. O, Cichutko, równiutko, naprawdę jest, jest ok. Dobra, to co? Przejedziemy się. Jedziemy. Słoneczko troszkę zaszło, ale to lepiej, bo nie będzie nam tu prześwietlało. Momencik, muszę tego kija poskromić. Zapinamy pas. Może ja to ustawię tak, żebyście z góry widzieli. O, tylko muszę tak zapiąć, żeby sobie mikrofonu nie strącić. O, dobra. Ręczny spuściłem, zobaczcie, kontrolki zgasły. Ok. I co? Ruszamy. Jedziemy tu u mnie pod górkę. Klasycznie, <laughs> jak zawsze. Może kij nie zgłupieje, bo on zawsze przy tych skrętach głupieje. O! Dobra. Kontrast złapiemy. O, jest, dobra. Tu jest tak jak zawsze, pod górę. Mocno pod górę. Oj, drzwi źle zamknąłem. Dobra, okej. Dobra. I tu musimy zawrócić, jak zawsze. Tylko mam tutaj takie górki z dołu, pojedziemy. No nie, i nie wykręcę, za późno. No widzicie, czasami tak jest, że okej, że nie wykręcę, jest tutaj bardzo ciasno, ale teraz pojedziemy sobie z górki szybciej. O, jedziemy, mam już drugi bieg. Nawet przyspieszę, o, na tych pagórkach, zobaczcie. Wszystko jest jak powinno być. Dobra, wjeżdżamy na posesję. Ok. Dobra. Damy na luz. Tutaj mamy fajnie ukryty włącznik gazu. O, zobaczcie. Fajnie ktoś to zrobił. Klimatyzacja, tak jak mówiłem, sprawna. Wszystko chodzi. Zobaczcie, kontrolki, wszystko jest, wszystko gaśnie. Oczywiście pas odpiąłem, ręczny zaciągłem. Wezmę teraz tak, wyjdziemy sobie na zewnątrz popatrzeć. I te parę mankamentów, ale klasycznie. Doły drzwi, spójrzcie. No jest naprawdę fajnie. Wiadomo, gdzieś jakąś kropkę może się znajdzie, no ale to jest, kurczę, samochód tyloletni, że wystarczy taką kropeczkę zaprawić i już nie ma problemu. Ale generalnie, popatrz tutaj. Moment, bo mi się kijek zbuntował. O, tak.
Zobaczcie. Dobra, pokażę Wam spód. Spód jest w tym samochodzie też bardzo fajny. Może mi się uda. Może mi się nie zbuntuje. Popatrzcie. Patrzcie, jak tutaj wygląda to wszystko. Naprawdę fajnie, jak na Hondę z tego rocznika. To zobaczcie. Jest naprawdę fajnie. Tak. I tu. Oczywiście nie ma tutaj cudów, ale tak jak mówię, jak na ten rocznik, jak na Hondę, to jest naprawdę ok. Jeśli chodzi o tarcze i klocki, no to tutaj jest, nie wiem, czy będziecie widzieć, tarcze trzeba rozjeździć, bo samochód po jeździe, nie wiem, czy widać, tu jest dużo klocka, trzy czwarte klocka. Z drugiej strony pójdziemy naprzód, nie wiem, czy będzie widać. Tarcze, tak jak mówię, trzeba rozjeździć, bo samochód postał, był myty też. Tu tarcze są dużo świeższe i klocka też jest sporo. Trzy czwarte klocka. Także sami widzicie, samochód fajnie wygląda. Zerknijcie sobie tutaj z odległości. Jeszcze. O, niech sobie złapie kontrast, bo to niestety telefonem jest nagrywane. O, z tej strony. O, naprawdę ładnie się prezentuje samochód. Obejdziemy go jeszcze dookoła. Spójrzcie sobie. Tak z tyłu wygląda. Tak chcę Wam pokazać z każdej strony po prostu, żebyście widzieli. Z bliska już Wam pokazałem na początku. O, dobra. To co? Przejdziemy sobie, zobaczymy jakieś mankamenty. Yy, gdzieś tutaj no jakieś drobne odpryski, wiadomo. Tu nie ma, no na masce, na masce, na błotnikach. No przez to oryginalny lakier, nigdy nie lakierowane. Momencik, o. Nigdy nie lakierowane, no to są jakieś odpryski, no to są naturalne rzeczy. Pozaprawiane oczywiście. Na zderzaku, tutaj z tej strony, o, mamy takie minimalne obtarcie, zaprawione. Tutaj z tej strony nie mamy, tu jest ok. Yy, kurczę, gdzieś tu było jakieś takie zadrapanie minimalne. Tu jest, nie, to pajączek, widzicie, myślałem, że już odpryski. No jakieś drobne odpryski, połowę to jest pyłków teraz, no. Ale jakieś drobne odpryski z tyłu na zderzaku też, o, też tutaj było na samym narożniku takie zadrapanie. No i cóż, to są takie mankamenty, no, gdzieś o.
Tutaj takie coś. I to są chyba wszystkie takie rzeczy. Ja mówię oczywiście o normalnych rzeczach, bo nie będę tutaj się czepiał jakiegoś odprysku w dziewiętnastoletnim samochodzie. Zobaczcie, jakie tutaj mamy oponki i barumy. Tu naprawdę jest bogactwo. To jest bogactwo te opony. Zobaczcie. Barumy. Także tutaj naprawdę jest fajnie. Zobaczcie, nawet oryginalna szyba. Samochód fajnie się prezentuje. Oj, chyba idzie deszcz. Chyba idzie deszcz. Także słuchajcie, oj, tu się chyba kamera zabrudziła. Tak, tym kurzem. Dobra. O, i zaczyna kropić. Także udało mi się film nakręcić. Myślę, że zdążę jeszcze do garażu wjechać, żeby mi samochód nie zamógł. Jeżeli macie ochotę na Hondę Civic, yy, dzwońcie pięćset dziewięć dziewięćset dziewiętnaście trzysta pięćdziesiąt jeden. Yy, powinienem zawsze coś mieć, szczególnie czarne kolory, bo tego mam najwięcej. Póki co ta jest do sprzedania jeden osiem czarna, dwieście dwadzieścia tysięcy przebiegu z instalacją gazową. Samochód fajnie się prezentuje, fajnie jeździ. Myślę, że kupujący nie pożałuje. Aha, zawsze daję jeszcze dokument. Dobra, już Wam pokazuję tutaj dane. To nic, przekręcam z powrotem kamerę, pokazuję Wam dane. Najważniejsze, samochód w oryginalnym lakierze. Ok, zobaczcie. O właśnie, jakby ktoś chciał sprawdzić, proszę. Także cóż, póki co dzięki za uwagę, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, będę wrzucał więcej tych ka-, tych filmów, myślę, że kanał się rozwinie. No i co? Chyba tyle. Także cóż, do następnego filmu. Cześć, hej!